Prawie że zapierdolił namietką, to się w sumie nie dziwię, że on taki wkurwiony.
Nie interesuje mnie Hubert, to wiesz? Nie interesuje się piłką nożną.
A idzie ktoś na smoczki?
Mi dzisiaj smoczyca zajebała w beret, to kurwa upadłem, aż w Karlim się odrodziłem.
Kurwa mać, ale spierdoliłem!
Ja mogę po te jedzenie podejść.
Padłem od Dragona, chciałem przytrollować i koniec końców zajebał mi Dragon kurwa z wave'a, kumasz to?
Dobra, na którym respie?
Pff, na pierwszym respie, nie no. Nie wierzę już, nigdy kurwa się nie będę...
Jeden dragon, jeden dragon, jeden dragon.
Jeden Dragon, tak! Chciałem przytrollować gościa, żeby wszedł do party.
You will never forget your first dragon, yes.
Ja pierdolę, no kurwa mać, co ja zrobiłem. Akurat człowieku zszedłem i dostałem hita na puncha.
Chodź tutaj, kurwa, on nie zdążył twojego plecaka chyba splądrować nawet.
Wiem, ale to co kurwa, no to czekaj, ja maszyna.
Za ile tu będziesz? Zaznaczyć go?
Nie, nie, nie. Kurwa mać, co ja zrobiłem? No ja pierdolę. Akurat Dragon mi wypierdolił centralnie buta takiego jak wszedłem.
Dobra, you never forget your first dragon, czaisz?
Ja pierdolę, koniec.
Chłop w szoku był, że padłeś. W takim szoku, że nawet nie zdążył plecaka otworzyć, czaisz? A ja tam biegłem jeszcze z 20 sekund.
Nie wiem, ale się wkurwiłem trochę, bo tak chciałem go ten i akurat Dragon mi tak wyjebał, kurwa, do wave'ika, że chuj.
Ta, tłumacz się, gościu, tłumacz, no.
No padłem jak no i tyle. Dobrze, że bochy mi nie spadły, Boże, ale bym się wkurwił. Jak więcej z itemu spadło. Masz cały wór?
Ta, cały wór, on go nawet chyba nie zdążył nic z tym zrobić. Zresztą sam zobacz.
Ta, cały wór jest, no calutki.
Coś z ekwipunku ci spadło. Gościu w szoku był chyba, że się w ogóle wyjebałeś, nie?
Kurwa, no jak ja to mogłem zrobić? Na chuj to trollowałem, kurwa.
Dobra, gościu, pochówek.
Nigdy już nie troluję, wyjebane, nikomu rozpierdalam go.
Ty, nie da się ciała.
Zrób dymy. Zrób dymy.
Zostaw go. A co, on ci coś napisał?
Wyjebane mam.
On ci coś napisał?
Nie, ale kurwa jest nobem. Przez <laughs> jego trollowanie, kurwa. Ale się zgrzałem bez kitu.
Christopher tu jakiś przylazł, cześć.
O kurwa, Christopher.
No.
Tak.
Się.
Ja mam skaner, chodź zostawić.
I jakiś 70 idzie jeszcze.
O, Punio chyba drugi dead będzie.
No, chyba kurwa maszyna. Daj party mu, napisz i help.
Chodź wariacikiem.
Ale się zgrzałem bez kitu. I chuj. To co miałem człowieku do tego levela wbitego to chuj. Profesor, nie wpuść ich.
No zobacz, ile levela spadło.
No to ja myślałem, że oni podejdą tutaj nasi.
No ja wiem ile Magica spadło.
Podejdziesz tutaj wampirem?
Dobra, już.
Chodź. Stój tak.
Kiedy setny level? Nie wiem. Pa, on patrz jaka panika.
Kurwa. Dobra, Punio, wyjebałeś się od tego dragona jak nob, teraz się będziesz mścić za to na 40 levelu.
Dobra, nie no, idziemy, dobra. W chuj.
Nie, bo to wstyd, naprawdę. Dobra, wyjebałeś się, to się wyjebałeś, będziesz teraz gnoić 40 levela za to. No to... Tak się nie robi. Chodź, jeszcze twoje ciało pochówek zrobimy, chodźmy do wody.
Wiesz co?
O, pochówek, Punio, robimy twojego ciała.
Wyjebane w pochówek. Ale już nigdy w życiu nie troluję, przysięgam, nigdy w życiu nie próbuję jakiś peka wbić jak chcę.
Nie. Gościu, wodujemy twoje ciało, chodź, chodź tutaj, Punio.
Sound muted.
Dobrze, że buty nie spadły mi, zaraz 12 Magic będzie. Na tym serwerze nie da się kurwa wbić Magica, człowieku, jak tu grasz 3 godziny, wbijasz 10% Magica, to co ja mam napierdalać, nie wiem, 30 godzin, żeby wbić Magic na UEK? Znaczy na SDK. A to mam drugą jeszcze postać, taką incognito, trochę większy level, to będę mógł nią grać.
Sound resumed.
Do wody.
O kurwa, Anita jakiś, goni mnie Christopher. Goni mnie koleś, który jest z Punisherów, muszę dziś uciekać.
No to masz... No jak ty pewnie obok ich chaty przebiegłeś teraz.
Pozdrowienia Zoro. Nauczyciel Essa.
Pozdrowienia dla Rich Bitch i Rich Bitcha,
Dobra, Punio.
No.
Zorro da nauczyciel.
Płyniesz teraz gdzieś tam przy Ankrahmun na wybrzeżu. Może do Holandii dopłyniesz.
Gdzie mam dobiec, przepłynąć? Nie rób wstydu, no bez kitu nie mogę zrobić, bo już... O, Mastercard mnie bije.
Gdzie?
Aha, nie mam kasy, kurwa, w tym. Nie mam kasy, profesor Edron.
Biegnę, biegnę, gościu, ja musiałem cię pochować, mówiłem ci.
Nie gadaj, że mnie rozpierdolą. Daj skawa szybko kasę.
Przygotuj w hajs już tego.
Płynę nawet na hajs, no.
Dobra, odemalowałem się w hajs, jestem u nas na naszym tym.
A, dobra, w hajs teraz ja nie mam kasy. <laughs> To niech wariaciczek ci zrobi defa.
To ja w hajs już jestem w defa, dawaj wariaciczek, chodźcie z kawa do hajs.
Albo skawa. Ja muszę sobie też kasę wypłacić.
Gdzie ty jesteś, Tchaś?
No, na Stonskinie dostałem UEK od niego.
Czekaj, muszę iść do banku.
A całą to mi dałeś. Oni tu nie wejdą za mną, za chuj, no.
<clears throat> Na hotela?
Weszli na hotel za mną! Weszli na hotel!
A my teraz nie mamy ludzi na hot.
Login, login, login! Demolishers!
My tam nie mamy domków, ale trzeba tego Oscara wtedy zbudzić. I Nubhary dostawić, to widzów jakiś trzeba. Ty się tam wolujesz?
Patrz, ale się zesrali. Patrz, powiedziałem tylko login, <laughs> a i pospierdalali. Dobra, jest. To 137 MS.
Ten Gomora?
Gomora, Mastercard.
Tak, widziałem przed chwilą.
Ale bez kitu, ten ziom z Polski na Dragonach to nawet <laughs> był w takim szoku, że padł od tego wave'a, może on nie wiedział, że ja padłem. <laughs>
Nie, on stał przy twoim ciele, jak ja wbiegłem, i jak mnie zobaczył, to jedyne co zrobił, to ten. To plecak wyjepierdolił na ziemię. Idź tą skawą. Jak ty już pewnie po PZ w Juchas, nie?
Nie, prawie.
Aha. To czekaj, to ja cię muszę tam na górze zbloczyć, bo tu jakieś brazole przychodzą, wiesz o tym.
Z.
Podejdź tą skawą.
No bo ja pobiegłem za Krystianem.
Dobra, już Podejdź tą skawą. A. To jak coś, to bierz MS cię goni, nie? Z Malinowo, to jest 80 MS i 80 pop.
Bije mnie Tobiasz!
No mówię ci.
Napierdala mnie. Nie wiem, czy na SDU. Pa, SDK w Snake'a zapierdolił. O kurwa, 265 kuli dostałem od Tobiasza.
Biegnij pierwszy. Ja tego Tobiasza napierdalam.
Kurwa.
Masz protection amulet, czy ci dać?
Możesz mi dać.
Nie, my musimy go gdzieś w jakiejś pułapce bić. Ten typ bez hejsta biega. Oszczędność.
Tak.
Jeszcze jakiś typ tutaj przybiegł. Gladiator, obiegówę zrobili.
Musimy spierdalać tam.
Ty, więcej ich jest!
O kurwa. Red Skulla ktoś chyba wbił.
Tobiasza MS-a zajebali, czaisz?
Pa! A ten nie chce tu wchodzić, wiesz? Tobiasza MS...
Ja uciekam przed nimi. Ich tu jest dużo. Uciekaj, Punio.
Ja uciekam. Uciekaj, kurwa, obiegówą.
Dobra, dobra, ja zapierdoliłem loto z tego...
Tobiasza MS, dobra, dobra. Ty, jeszcze więcej ich tutaj dobiega, stary. O kurwa, ucieczka. Ja statkiem będę spierdalał.
Oni będą chyba... Ja nie wiem, co robić, profesor.
Nie, uciekaj, Punio, naprawdę. Nie ma co. Jakieś 115 knajty, setne MS-y.
Ja tu spróbuję coś porobić, wiesz? Czyli Tobiasza zapierdoli na fraga. Ja nie wiem, czy ktoś reskula. Ja nie wiem, czy ktoś
Ja nie wiem, czy... Oni wyjebali łeka w nas, bo myśleli, że to my i Tobiasza dobili. <laughs>
Ale Tobiasz smutny. Z Tobiasza jeszcze itemy pozbierałem.
Nie wiem, gdzie uciekać w sumie, nie wiem, czy mam 15.
O, Ring of Healing.
Bo fraga dostałem, ale to raczej minutówę mam.
No tak, oni go z łeka dobili.
Przecież na tym ocie to nie jest pewne. Podobno stoją w miejscu. Nie wiem, no...
Do mnie chyba się boją tu zajrzeć, wiesz?
A ty nie wybiegłeś stamtąd?
Nie, ja w lewo uciekłem i zaolowałem się tutaj za krzoka, wiesz?
Ale oni obiegówę ci przecież zrobią i dupharem cię zawolują.
Nie, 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 stój, stój, ja to poradzę sobie. Ja tu mam tylko minutkę mam, wiesz? Może nie zdążę obiegówki w minutkę zrobić.
Aha, no dobra. Mogą zdążyć, ja tam widziałem nubhary.
Poczekaj, no na razie stoję.
Ja ci powiedziałem, żebyś spierdalał.
Ale nie uciekłbym nigdzie, wiesz? Już nie ma PZ, okej.
Dobra, git, git. Ty, ja chyba tego Tobiasza z łapy dobiłem, czaisz?
Co ty gadasz, że łapę Tobiasz dostał od ciebie?
No, była łapa bita. Idę se kurwa stanę na Edron gdzieś na wieży. Tam raczej bezpiecznie, bo można uciec.
Kurwa, ile rzeczy mu spadło Tobiaszowi.
A jakieś smakołyki, bo to mój frak w sumie.
Time ring ze smakołyków i 1,5 BP manasów. Dobra.
Nie wiem, czy my byśmy byli w stanie przetrwać ich ten...
Nie, ten gladiator nawet nie chciał tu wejść, wiesz?
Tak, ten gladiator myślę, że się bał.
No, koksu.
Ty, a tam jakiś kurwa zmasowany atak na dwa łeki nie poleciał?
Ja nie wiem, w chuj to wyglądało dziwnie.
A gladiator Exori wykurwił. Gladiator mi zajebał za 249.
Zexori?
To chyba. No.
No pierdolę.
Nie. Nie, czekaj, co to było kurwa? Oni tam w ogóle Ice Rapier, Exori i UE policzyli, czaisz?
Punio napisał.
Patrzę na serwer logu. Ice Rapier, Exori i UE poleciało we mnie. To oni to nie są jakieś takie randomy, to